Dzień dobry, witam Państwa w 71. odcinku serii o przyrządach i rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam Państwu kolekcję, tym razem odznak, takich na szpilkach, wpinkach wkręcanych, takich na śrubki. I tak, pierwsza seria jest taka z miastami. Tu mamy Stary Sącz, Koszalin, Bydgoszcz, Augustów, Kraków, Puławy, Nałęczów. Taka wpinka Leń. Tu jest jakichś wojskowych spraw, jakiś WOSF. Tutaj mamy rajd energetyków górski, 15 rajd, 76 rok, 40-lecie MDK, czyli Młodzieżowy Dom Kultury. 10 rajd. To jest jakieś zagraniczne Harley Davidson. Sportowa taka GTS Wisła. I tu Zakopane 2006 miała być jakaś kandydat miasta Polska. Miała być jakaś tam organizowana, ale chyba nic nie wyszło z tego. Następne jest 80 lat AZS. Jakiś też LOK OSM. Następny jakiś 20, 35 Elektromontaż. Też jakiś tutaj. A tu mamy jakieś miasto partnerskie Kijów. Tu jest coś 200 KEN 20 10 LO. Honorowy dawca KRI PCK. Tutaj też mamy jakąś zagraniczną. Coś 50. Tu jakaś Isla Poland, jakieś może targi. Tu jest taki miecz. Następnie mamy już taką z przeszłość, jak świętowane były 1 maja. Odznaki takie. Tu takie Polska, Związek Radziecki, flagi.
Tu odznaka PZPR, jakiś WAKSM, Udarnik, 57 rok, ZMS, Związek Młodzieży. Tu jest podobny osobnik, postać. Tutaj mamy czuwaj, krzyż taki. Tu orzeł w koronie z biało-czerwoną chorągwią, chorągiewką. Lop, jakieś maski, śmigła, nie, wojskowa jakaś. Tu jest Slobody, jakiś Demanowsk, coś z jakiś skałek. No i tu jakaś olimpiada olimpijska odznaka. Tu mamy znowu sportową serię KS Cracovia 70-lecie. Tu jest znowu Cracovia Pany, taki płot, piłkarz, zawodnik piszący. Tu jest sekcja Cracovii hokej. Tu z kolei jest już KS Cracovia, takim laur i flaga. Tu jeszcze stare logo SKS, czyli jak spółdzielcze były kluby sportowe. Tu trochę mniejsza. No i KS taka sama, tylko już KS. Także dzisiaj taka odznakowa seria i odcinek. Serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania, co Państwo sądzą na taki temat kolekcji takiej kciuków w górę, w dół. No i jak zwykle mówię o tym, że co tydzień mniej więcej pojawiają się u mnie nowe rzeczy, nowy asortyment, nowe rodzaje różne zbiorów, kolekcji, ale tych starszych, bardzo starszych już, bardzo starych, sprzed lat. No, również zapraszam do poprzednich odcinków, jak i przyszłych, które się ukażą. No i ten, co teraz Państwo oglądacie.
Także, no to co tu jeszcze? No tyle. Proszę śledzić mój kanał, bo coś się zawsze pojawia. Ktoś coś zawsze coś wybierze. Ciekawszego dla siebie lub mniej, no ale tak jest. No i dziękuję bardzo za oglądnięcie, wysłuchanie, uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych moich filmikach.